Augustów i rynek Zygmunta, maj. Dla Augustowa to czas szczególny, bo to kolejna rocznica założenia miasta, nadania miastu praw. Oczywiście Augustów jest związany z Zygmuntem Augustem. Każda ziemia, każde miasto ma swoje warstwy czasowe, które osiadają, są przykrywane przez kolejne pokolenia, ich doświadczenie. I czasami będąc w jakimś miejscu zupełnie nie mamy świadomości, jak wiele się tutaj wydarzyło, od czego się tutaj zaczęło. Chciałabym jako przewodnik przybliżyć tym, którzy wyruszą ze mną w podróż po Augustowie, zajrzenie w jeden z pokładów. Dzisiaj pokład szesnastowieczny, a kwiaty majowe kładę pod kolumną Zygmunta, któremu jestem niezwykle wdzięczna za Augustów. Wdzięczność swą kieruję też do naszych historyków, regionalistów, pana Wojciecha Batury i pana Jarosława Szlaszyńskiego, autorów nieocenionych wprost publikacji. Decyzję o założeniu miasta podjął król Zygmunt August, który sam w przywileju miejskim stwierdził, iż z rozkazania naszego poczato mesto saditi. Nic więc dziwnego, że nowe miasto otrzymało od swego fundatora herb, a w nim splecione ze sobą inicjały A S Sigismundus Augustus i zostało nazwane miastem Augusta, zaś później wprost Augustowem. Jeszcze przed nadaniem praw miejskich Zygmunt August ustanowił rozległą parafię rzymskokatolicką. Obecna bazylika to piąta już świątynia w tym miejscu. Podczas gdy na Wawelu, na dworze Zygmunta Augusta, jednego z najlepiej wykształconych intelektualistów epoki Odrodzenia, wytrawnego erudyty i miłośnika sztuki, rozbrzmiewała europejskiej klasy renesansowa muzyka, tu nad Nettą z jego rozkazania w pocie czoła i znoju karczowano puszczę i zakładano miasto. Trudno więc uwierzyć Wikipedii, że właśnie z Augustowa pochodził wybitny lutnista i kompozytor tamtego czasu, znany jako Jakub Rejs Polak. Miasto otrzymało rozległy rynek główny, obecny rynek Zygmunta Augusta. Wymiary rynku to sto siedemdziesiąt pięć na sto dziewięćdziesiąt metrów. Otrzymało także drugi rynek wołowy w miejscu obecnej plebanii za bazyliką. Tam odbywały się każdego roku ustanowione przez króla dwa jarmarki. Jeden z nich miał być wolny od opłat po wieczne czasy. Od rynku odchodziły główne ulice. Na zachód Niemiecka, Łecka, zaś na wschód wiodła Długa, czyli obecnie ulica trzeciego Maja. Co ciekawe, do dzisiaj dotrwały szesnastowieczne nazwy niektórych ulic.
Miasto otrzymało znaczny obszar o rozległości stu dwudziestu siedmiu włók, co oznacza ponad dwa tysiące hektarów. Dla porównania to obszar pięć razy większy niż jezioro Necko. Szybki rozwój sprawił, że już po kilku latach Zygmunt August uposażył miasto w dalsze tysiąc hektarów z przeznaczeniem między innymi na pastwiska w Puszczy Grodzieńskiej i na sianożęcie, czyli koszenie trawy. Tu akurat po obu stronach Netty, czyli na bielach, podmokłych łąkach. Augustów jako własność króla nie podlegał sądom starostów i wojewodów, a mianowanemu przez monarchę wójtowi i jego zastępcy. Od wyroków sądów przysługiwała apelacja do samego króla. Król odstąpił na rzecz mieszczan, którzy budowali mosty, od pobierania myta, czyli opłaty za przeprawę podróżnych przez rzekę. Przywilej królewski dawał też mieszczanom prawa wolnego łowienia ryb na jeziorze Necko i na rzece Netcie na odcinku od miasta do wsi Netta. Pełnoprawnym obywatelem miasta mógł być tylko ten, kto posiadał w nim plac i złożył przysięgę miejską. Mieszkańcy utrzymywali się głównie z rolnictwa, a wśród miejscowych rzemieślników było więcej nastawionych na obsługę ruchu handlowego niż na zaspokajanie potrzeb miejscowych. Pod koniec szesnastego wieku odnotowano kilkudziesięciu augustowskich rzemieślników i kilku hultajów. To bezrolni chłopi wędrujący od wsi do wsi, najmujący się do różnych prac. Miasto otrzymało od króla monopol na warzenie piwa, nasycenie miodów, czyli obróbkę termiczną, która wzmacnia fermentację, poprawia klarowność miodu, zwiększa jego trwałość. Dał też monopol na palenie wódki, to jest na zaprawianie wódki karmelem, czyli stopionym cukrem. Zakazał jednak robienia tych napojów w okolicznych wsiach królewskich. Miasto kilkanaście lat po założeniu mogło przeznaczać podatki na własne potrzeby, zaś na rzecz skarbu królewskiego płaciło tylko nieliczne.
Czy nie korciło króla zajrzeć do powołanego przez siebie ośrodka? Nie wiemy. Między rokiem tysiąc pięćset pięćdziesiątym siódmym a sześćdziesiątym ósmym aż trzynastokrotnie przejeżdżał między Knyszynem a Grodnem i Wilnem. Mógł więc zboczyć z trasy, zazwyczaj prowadzącej przez Krynki, a może gdy kierował się z Łomży na Wilno lub odwrotnie.
Z całą pewnością Zygmunt August miał sentyment do Augustowa. Świadczą o tym liczne nadania, liczne przywileje. Być może dlatego, że ziemie oparte o Nettę, część starostwa knyszyńskiego, stanowiły w zasadzie pierwszą nominalną własność Zygmunta Augusta. Ziemię tę chciwie wydarła Radziwiłłom jego matka królowa Bona.
siódmego lipca przypada kolejna rocznica śmierci Zygmunta Augusta, a pierwszego sierpnia rocznica jego urodzin. Założony na bardzo korzystnym miejscu, bogato uposażony Augustów miał wszelkie prawa po temu, by zgodnie z wolą fundatora nie tylko obsługiwać pobliskie wsie, ale stać się miastem o znaczeniu przekraczającym najbliższą okolicę. Aby jednak mogło to nastąpić, potrzeba było czasu oraz stabilnej sytuacji politycznej.
Jeśli chcesz wejść z tej ogólno uczęszczanej, hałaśliwej dróżki zwiedzania na moją drogę, drogę nie tylko poprzez historię, ale też poprzez przyrodę tej ziemi i ciekawych ludzi tej ziemi, więc wejdź na moją stronę rospuda kropka life, zasubskrybuj mój kanał, kliknij w dzwoneczek i zostaw komentarz.